Szczęść Boże, Wielki Czwartek. Zakończyliśmy czas Wielkiego Postu, czas zmagania się ze sobą, ze swoją naturą i ze swoimi słabościami i próbą poprawy. A teraz rozpoczynamy czas Triduum Paschalnego i mamy czas przejścia od starego człowieka do nowego człowieka, od śmierci do życia. Dzisiaj msza Wieczerzy Pańskiej, czyli przede wszystkim ustanowienie sakramentu kapłaństwa i Eucharystii. Może coś na temat Eucharystii. Młoda mężatka rozmawiała z biskupem Sheenem podczas rekolekcji. Powiedziała, że może zaakceptować w naszej wierze wszystko, ale nie Eucharystię. Z rozmowy wyszło, że jej mąż jest żołnierzem w marynarce. Pływa na statku, obecnie gdzieś przebywa na oceanie. Piszą do siebie listy, wpatruje się w jego zdjęcie. Biskup powiedział, że nic więcej do szczęścia nie potrzeba. Czego może pragnąć kobieta niż ciągłej pamięci o mężu dzięki fotografii i listom pisanym prosto z serca? Ona oburzyła się i powiedziała, że nie będzie pełni szczęścia, dopóki mąż nie będzie blisko niej. Biskup Fulton zapytał więc po raz kolejny, że skoro ludzka miłość dąży do zjednoczenia, to czemu nie miałaby być tak samo z miłością boską? Skoro mąż i żona chcą być razem i być blisko, to i chrześcijanie i Chrystus też mogą dążyć do tego samego. Wspominanie Chrystusa żyjącego przed wiekami, przywoływanie Jego miłosierdzia i cudów, korespondencja z Nim przez czytanie Pisma Świętego, to wszystko przynosi zadowolenie, ale nie nasyci miłości. Do tego potrzeba czegoś z poziomu łaski, co jednoczy z boską miłością. Dlatego właśnie mamy Eucharystię. Mamy dar tak wielki, że nawet nie rozumiemy jego ogromu. W Księdze Rodzaju podczas stworzenia człowiek otrzymał już obraz i podobieństwo Boże. Bóg robi krok dalej. Bóg, kochając nas, mając nas w swoim sercu, pragnie jeszcze dodatkowo wypełnić nas sobą, dając nam swoje ciało i krew. Nikt nigdy nie dał nam więcej i nikt nie ofiaruje więcej niż Eucharystia. Zauważmy tu trzy ważne części. Ofiarowanie, konsekrację i komunię. Ofiarowanie jest złożeniem darów chleba i wina. To produkty, które gwarantują przeżycie. Można więc powiedzieć, że w tych darach składamy nasze życie, siebie samego. To symbol gotowości ofiarowania siebie ukochanej osobie. Tak my wierzący ofiarujemy siebie Chrystusowi. Kiedy padają słowa, to jest ciało moje, to jest krew moja, my również możemy powiedzieć, że ten chleb i wino są moim ciałem i krwią, że właśnie powinniśmy pragnąć przemiany naszego życia. Aby Bóg je przyjął i przemienił nasz rozum, nasze istnienie, naszą wolę.
Powinniśmy pragnąć zjednoczenia z Bogiem, oddając się Jemu. Niech On działa w nas i przez nas. A kiedy oddamy już swoje życie doczesne Bogu, nadchodzi czas zjednoczenia. Wyrażony w komunii. Komunii, która jest taką wielką chwilą ekstazy. Złączone ze sobą ciało ludzkie z ciałem pańskim i krew z krwią pańską nie jest do wyrażenia słowami. To trwa chwilę, ale jest przedsmakiem nieba. To jest najpiękniejszy moment, który usuwa wszelkie nasze smutki, kiedy napełnia nas radością. On wznosi nas, choć nie ruszamy się z miejsca. Ale wewnętrznie fruwamy. Także wielka szkoda, że, że nie wszyscy pojmują ten dar. Szkoda, że wielu rezygnuje z tego sakramentu świadomie i dobrowolnie, wybierając jakieś zamienniki. Wszystko w świecie przecież potrzebuje surowców, którymi będzie się posilać, żeby żyć. Czy to rośliny, zwierzęta, czy, czy ludzie. Pierwsze potrafią czerpać z natury. Człowiek musi wszystko przetworzyć, żeby stało się pokarmem. Ale pamiętajmy, że człowiek oprócz ciała musi karmić jeszcze duszę. Ta część naszego życia wymaga pokarmu wybiegającego poza metafizykę, biologię, fizykę. Dlatego Jezus mówi: jeśli nie będziecie spożywać ciała Syna Człowieczego i pić Jego krwi, nie będziecie mieli życia w sobie. Ale zaraz coś powie, że dziś to wszystko to dzieło księdza, który w różny sposób powtarza te wydarzenia z ostatniej wieczerzy. Jeden będzie celebrował pamiątkę ofiary Jezusa, a drugi będzie tylko odprawiał sakrament, który wtedy, ten dzień przed męką został ustanowiony. Pamiętajmy, że kapłaństwo również wtedy zostało ustanowione. Wtedy grono apostołów, tych mężczyzn wybranych przez Jezusa, podobnych do nas we wszelkich słabościach, stało się szafarzami boskich tajemnic i kapłanami. I należy pamiętać, że kapłan użycza tylko swojego ciała, bo prawdziwym kapłanem z wielkiej litery jest Chrystus, który poprzez głos i ręce księdza składa siebie samego i daje nam siebie. Bóg posługuje się niedoskonałymi narzędziami, żeby dać nam doskonałe dary łaski. Do zobaczenia w Wielki Piątek. Szczęść Boże.